Najpierw wielkie plany i chęci, potem osiem lat przygotowań, miesiące niepewności, wątpliwości i obserwacji, jak kilometr po kilometrze powstaje obwodnica Puław i nowy most na Wiśle. Od wbicia pierwszego kołka na budowie minęło dwadzieścia sześć miesięcy. Wylano sto trzydzieści tysięcy ton asfaltu i sześćdziesiąt dwa tysiące metrów sześciennych betonu. Zużyto ponad szesnaście tysięcy ton stali. Inwestycja kosztowała około czterysta milionów złotych. Efekt? Prawie trzynastokilometrowa obwodnica miasta i największy w Polsce most łukowy. Oddanie obiektu do użytku to dla Puław wydarzenie stulecia. Co usłyszeli mieszkańcy zebrani na uroczystości?
Słowa radości i pewnej ulgi, że wreszcie jest, że już jutro pojadą tędy samochody, że już jutro po południu miasto Puławy powinno odczuć dobroczynne skutki funkcjonowania tej nowej obwodnicy i tego mostu.
Budowa przebiega wyjątkowo sprawnie. Ja mam doświadczenie, bo od sześćdziesiątego piątego roku pracuję tylko w wykonawstwie. No faktycznie, tu mimo powodzi yy, trzech, mimo suszy, to wszystko, te katastrofy, te klęski przeszliśmy. Najgorszą klęską była zwyżka cen. Długość yy, całego mostu tysiąc trzydzieści osiem metrów, długość łuku yy, przęsła yy, łukowego dwieście dwanaście metrów, największy łuk w Polsce, inaczej w trójce największych mostów w Europie się mieści. No wiem, piękna przygoda inżynierska, cieszę się, w terminie zrobiony. Tylko żeśmy po prostu nie zarobili tak, takie, także pan będzie robił zdjęcie, to mogę pokazać, no puste kieszenie.
Sądzę, że na tą chwilę czekało wiele pokoleń Puławian. No ja osobiście czternaście lat pracy w Urzędzie Miasta. Chyba jest to jeden z najszczęśliwszych dni mojej pracy zawodowej na stanowisku, mojej pracy na stanowisku prezydenta miasta i powiem krótko, warto było czekać na tą chwilę. To, co było jeszcze nie tak dawno marzeniem, stało się faktem.
Na pewno jedna z najważniejszych inwestycji, z najważniejszych momentów dla mieszkańców, osobiście dla mnie również. Ja muszę podzielić się taką refleksją swoją, kiedy byłem początkującym radnym, wtedy rozpoczęliśmy rozmowy na temat obwodnicy czy budowy mostu. To były lata dziewięćdziesiąte i dzisiaj to dla mnie wielki zaszczyt i honor, że mogę wziąć udział w tej uroczystości jako przewodniczący Rady Miasta. Wtedy nikt nie myślał o tym, że to będzie e, Takie wydarzenie, że to będzie tak oczekiwane przez mieszkańców. Dzisiaj z tego jestem dumny i bardzo się z tego cieszę.
Doczekaliśmy się tej przeprawy mostowej, która no, bardzo zadowoleni są mieszkańcy i gminy, i miasta Puławy, społeczność. Nareszcie skończą się te korki.
Mieszkańcy Puław, którzy zebrali się na moście, by świętować otwarcie obiektu, nie kryli radości.
Przede wszystkim bardziej drożny stanie się ruch e, związany z samochodami ciężkimi. Mam nadzieję, że samochody ciężkie puszczą tędy, a my przez stary most mały. Na pewno będzie to jakiś rodzaj luksusu dla miasta.
Komfort życia mi się poprawi, proszę pani, zdecydowanie, bo mieszkam przy ruchliwej ulicy i na pewno, mam nadzieję, właśnie rozmawiamy o tym, że mam nadzieję, że odczuję i jak, mam nadzieję, że jak najszybciej.
Ja również, bo ja też mieszkam przy Piaskowej ulicy, gdzie właśnie taki był natężony ruch, a przede wszystkim drugi most zostanie odciążony, gdzie nie będzie chyba tych korków takich jak do tej pory.
Luz, spalin mniej, to jest najważniejsze. Przejazd szybszy.
Wreszcie się zacznie normalne życie w Puławach, bo przecież to było do uprzykrzenia. Bez przerwy korki na starym moście, ruch był zawsze zamknięty.
Ciszej no. będzie, przynajmniej kto przy blok, przyjezd, przy jezdni ktoś mieszka, to ciszej, bo osobowe wozy tak nie szumią jak te ciężarowe, jak jadą, to jeszcze jak sygnał da, to w nocy można ze spania spaść.
Na pewno będzie zdecydowanie lepiej ze względu na zmniejszenie ruchu w centrum Puław, to nie ulega wątpliwości. Troszeczkę mieszkańcy odetchną od tego natężenia ruchu, szczególnie ciężkiego, towarowego.
Jest to duże odciążenie dla miasta i przekierunkowanie tego ruchu tranzytowego, a szczególnie ciężkiego na ten most, no, w wyraźny sposób odciąży miasto. No i pozwoli tam <laughs> lepiej żyć mieszkańcom, szczególnie tym mieszkającym przy głównej drodze, która przebiegała przez miasto i ten stary most.
No ludzie, którzy dojeżdżają do Puław,
No raczej ciężarówki nie będą zawalały tamtędy i nie będą blokowały tamtego mostu.
Odciąży, na pewno odciąży ruch. Zatory, te korki, to wszystko.
Bardzo, bardzo. Ładny. Także y, będzie wiesz, duże ugodnienie dla kierowców, y, którzy jeżdżą wiesz, z Lublina wiesz, do, y, do, y, do Łodzi. No i tutaj trasa wiesz, na zakłady azotowe i nawet tutaj do Kozienic, do Dęblina. Także bardzo dziękujemy za to wszystko.
Nie będzie korków, będzie można luźniej jechać.
Duże samochody wszystkie ominą Puławy, ten, tędy będą jechali. Spokojnie, ruch będzie spokojniejszy i przyjemne życie będzie. Teraz nie można wyjść na miasto, na ulicę, z tego względu, że duży ruch, szum, nie można słowa powiedzieć do kolegi. Tak teraz piękność będzie. Czekamy, choć mamy stare lata, ale Bo doczekaliśmy się piękności.
Do późnych godzin wieczornych potrwa feta na nowym moście. Pierwsze samochody przejadą tędy już dwunastego lipca w południe. Nowy puławski most będzie pierwszym całościowo monitorowanym tego typu obiektem w Polsce. System czujników będzie kontrolował bezpieczeństwo konstrukcji, pozwoli też na obserwację ruchu drogowego i przekazywanie informacji dotyczących warunków przejazdu. Z deklaracji Generalnej Dyrekcji Dróg Krajowych i Autostrad wynika, że za trzy lata świętować będziemy otwarcie drugiego etapu obwodnicy Puław z węzłem końcowym w Sielcach.